Ludziska. Wiem, że nie mam ułożonych włosów, dobra, nieważne. Dobra, coś się ogarnie. Ale patrzcie, co mam. Tak, to jest różowa farba. Boję się. Jest tu taka pianka i 3 miesiące to się trzyma, a wakacje są tylko dwa miesiące. Więc nie wiem, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że w wrześniu nie będę już miała tych różowych włosów, bo chyba pani nie zabije. No dobra. Ale będę miała przynajmniej różowe włosy, bo co roku mam różowe włosy. Jeszcze nigdy nie widzieliście, ale mam co roku, serio. Co roku. No. I na razie tyle. Czekam, aż moja mama trochę ogarnie i zobaczycie już rezultat. Papa, o, stresuję się, bo się też, znaczy chwilę, znaczy boję się, że jakby nie załapię, a ja zawsze trzymam różowe, więc no, czekajcie chwilę. Pa! Dobra, trzeba poszukać szczotki. Mama, ona jest chyba tam, w tym, w szafce. Sprawdzisz? Okej. Okej. No i tak, no i bardzo... Znaczy się nie stresuję, ale się stresuję, że nie załapię, a ja uwielbiam mieć różowe włosy. Ale nie wiem, czy teraz będą ładnie wyglądać, bo zazwyczaj mam, bo zawsze miałam takie jaśniejsze, a teraz mam takie trochę ciemny blond, prawie brązowe, że bym powiedziała. Wy tego nie widzicie, ale są prawie że brązowe. Ale dobra. No jakby tak wyglądam. W lustrze tak wyglądają moje włosy. No. I na razie tak to wygląda. Jakby się nie stresuję, ale się stresuję. I mam tu taki ładny błyszczyk i to jest moja kosmetyczka. Tutaj mam jeszcze taki rozświetlacz, tylko że się boję, że on się otworzy, dlatego go tam nie włożyłam, bo on jest trochę pokruszony. A tutaj mam, dobra, boję się go tak przychylać. Tutaj mam taki rozświetlacz. I tutaj będziemy się tym malować. Wspaniale, jak wspaniale, wspaniale, jak wspaniale. Dobra. Ale sukienkę trzeba wybrać najpierw. Do tej stylizacji na dni Swarzędza. Takie dni po prostu, taka impreza trochę. To są dni Swarzędza. Dobra. Nie wiem, co tu włożyć, bo patrzcie, mam takie ciuchy. Nie wiem, może jakaś sukienka. Pomyślmy.
Żadnej nie widzę. Jakiejś fajnej. A ja mam szare ciuchy. Widzicie to? Jakie to szare wszystko? Huh? No to jest takie szare. Ja tu nic nie znajdę. Dobra, to czekajcie. Ja znajdę jakąś sukienkę i wtedy wam pokażę. Dobra, no to później wybiorę, bo teraz muszę farbować włosy. Trzymajcie kciuki. Nagrywam.
Dobrze, że jakoś wyglądam. Cześć. To ja, mama Vivi.
Mama, ciągniesz!
Wiem.
Aha.
Jezus, a czesałaś dzisiaj głowę?
Nie. Mówiłam ci, że robiłam tylko szybką kitkę. I tutaj jest ta różowa farba. Już jest blisko. Ała!
No, najpierw zaczniemy od końcówek, nie? Zobaczymy, ile tam wystarczy jej, tak?
No okej, ale tutaj nie będziesz farbować?
O Jezus, dwa. Muszę to rozczesać.
Dobra, rozczesz, a my się zaraz widzimy. Okej, no to już rozczesane włoski, zaraz będą różowe. Może nie tak zaraz. I co z tym ręcznikiem zrobić?
Może by się nie pofarbowała bluzka?
Okej, mamy to trzymać? No to potrzymam trochę.
No.
Profesjonalna mama fryzjerka.
Wszystko mi pasuje pod kolor.
No. Nawet rękawiczki. Mama.
Wszystko gra.
Dobra. Czekaj, zobaczycie teraz.
Lila! Chodź szybko, zobacz, kto dzwoni, czy ciocia, i odbierz, bo ja mam ręce teraz brudne. No szybko, tam na parapecie.
Tata.
No to odbierz.
Halo.
Okej. Chyba już tutaj doszło.
Halo.
Doszło?
Halo.
O, doszło trochę już.
Mama Vive farbuje. Na różowo. No.
A nie chcę całych włosów, nie? Czy całe?
Na razie farbuję od dołu, nie? Bo nie wiem, czy wystarczy, nie?
Tak.
Bo dziwnie by było od góry i tu nagle stop.
Lepiej. No.
Jeszcze masz tyle tych włosów, że ja chyba mogła wziąć dwie, ale
Nie, się nie farbuję. Może później. Może później, ale na razie nie chcę. No. No dobra.
Okej.
Okej. Jak tam moje włoski?
No są.
Coś chwytają?
Chyba tak.
O, tu widać już różowy. Tą piankę różową.
Mhm.
I tutaj mi już nałożyła mama na ten bok.
Ręcznik już cały różowy.
Ajaj. No, sama go prosiła, żebym wzięła.
Tak, no właśnie dlatego chciałam, żebyś go wzięła.
Ucho mi zafarbowałaś.
Mhm.
No to chwilę to potrwa. Dobra, zobaczymy się na rezultacie. Tak się mówi?
Mhm.
Dobra. No tu jeszcze macie boczek. <laughs> Jeszcze nie jest rezultat, ale już mi mama tak nakłada tutaj.
No, odwróć się.
Dobra, teraz się chyba na pewno zobaczymy na rezultacie. Ale patrzcie to. Jestem cała różowa. A tutaj mam takie różowe. Tutaj różowe. Tutaj, tutaj. Całe czoło mam różowe. Prawie całe.
Myjemy.
Gdzie myjemy? Co myjemy?
Mówię, że zmyjemy, jak będzie trzeba.
Dobra, zmyjemy.
Odwróć się tu, proszę.
I znów się obracamy tutaj.
Do góry głowa.
Odwróć się, ciocia. To jeszcze.
Ile tej pianki jeszcze tam jest?
O, już się kończy.
Ale dużo było.
Mhm. No już.
Już wyglądają ok. <laughs> Ale będzie jeszcze lepiej. Hihi. A tak wyglądają. Tutaj jest jeszcze taka różowa, ale to chyba mama mi jeszcze to tak rozmasuje.
Podnieś głowę do góry.
Nie mam szyi różowej przypadkiem.
No, wszystko masz różowe.
Serio. Nawet szyja.
No dobra, już kolor.
Dobra, zaraz się widzimy, jak już będziemy to zmywać. Albo rezultat. Dobra, teraz musimy pół godziny albo 20 minut czekać. I to później zmyć. No. Więc czekamy. Mamuś, mogę to coś? To takie? Nie wiem, jak to się nazywało.
Porzeczki.
Tak, mogę?
Mhm. Daj, no ci tu wytrę, bo będziesz różowo.
<laughs> No nie zjem.
Weź. No dobra, to będziesz miała tutaj zacieków, ale to zejdzie. No.
Mhm. Dobre.